Forbet. Legalne zakłady bukmacherskie.
Marcin Gortat, Kuba Piela stoją razem, a to nie przypadek, nie żaden błąd. Marcin, w takim razie opowiedz, dlaczego stoimy tutaj i dlaczego Kuba właśnie stoi po twojej lewej ręce.
No Kuba przede wszystkim jest uczniem naszej szkoły i wiadomo, zawodnikiem Łódzkiego Klubu Sportowego. Cztery szkoły Marcina Gortata w Polsce, jedna w Łodzi, jedna w Krakowie, w, w Poznaniu i w Gdańsku. I co roku staramy się oczywiście te dzieci wynagradzać nie tylko za naukę, ale również za osiągnięcia sportowe. Kuba jest tym zawodnikiem i tym uczniem, który w obydwu kategoriach prezentował się najlepiej rok temu, dlatego w nagrodę wyleci do Stanów Zjednoczonych, gdzie będzie miał szansę troszkę poznać kulturę amerykańskiej, zobaczyć trochę świata, nauczyć się troszkę języka, a co najważniejsze, dobrze się bawić.
Kuba, twoja pierwsza reakcja, dowiedziałeś się o tej nagrodzie?
Początkowo nie mogłem w to uwierzyć, na pewno to było duże przeżycie, ale z czasem no, weszła taka bardzo niespodziewana reakcja. Bardzo się cieszyłem i na pewno dalej się cieszę i to jest wielkie przeżycie naprawdę.
Marcin, coś więcej od strony technicznej w takim razie. Kiedy Kuba wylatuje za wielką wodę i co dokładnie będzie miał okazję zobaczyć, poznać?
Wstępnie mamy już umówione miejsce wylotu, będzie to Orlando na Florydzie, gdzie dzieci będą miały szansę obejrzeć nie tylko mecz N B A, prawdopodobnie Orlando Magic, obiekty treningowe Orlando Magic. To z takich miejsc dodatkowych będzie prawdopodobnie albo Disney World, albo Universal Studio, gdzie będą mogli również spędzić trochę czasu i pobawić się. Przewidziany jest również wyjazd do, do Cape Canaveral, gdzie będą mogły, gdzie mo-, dzieci będą mogły obejrzeć start rakiety, jeżeli będzie oczywiście w tym terminie zaplanowany, a jak nie, no to oczywiście zwiedzić całe, całe, całe muzeum NASA i, i, i liczymy na to, że będzie również spotkanie z jakimś astronautą. Dodatkowo oczywiście oso-, osobiste spotkanie ze mną gdzieś, jakaś kolacja, na pewno jakieś wygłupy takie już szczególnie, szczególnie prywatnie pod nas podpisane.
Kuba, taka nagroda to dodatkowa motywacja do jeszcze cięższej pracy, do jeszcze przy, bardziej przykładnego siedzenia nad książkami?
Na pewno, na pewno to dodaje dużo, dużo motywacji. Na pewno warto się uczyć, warto robić swoje i pracować na to codziennie, systematycznie.
Dla ciebie, Marcin, to pewnie taka dodatkowa satysfakcja, że po tylu latach spędzonych na parkiecie teraz możesz przekazywać ten ułamek gdzieś z tego swojego doświadczenia i ty, dzięki tym warunkom, które masz, właśnie wychowywać, tworzyć tych następców.
Tak, no oczywiście staramy się te dzieci wychowywać jak najlepiej, jak tylko się da, nie tylko pod względem sportowym, ale również tym naukowym i E, Bardzo ważne u mnie w szkołach jest to, żeby ten poziom naukowy był również podtrzymywany i, i, i ja oczywiście jak na najlepszym poziomie. E, Ja byłem przykładem e, takiego ucznia, który może nie najlepiej się uczył, ale, ale, ale zawsze byłem uczniem, który szanował nauczyciela, szanował trenera, szanował starszą osobę i, i dzięki temu udało mi się również zaskrobić sobie tutaj, że tak powiem, przychylność nauczycieli. Ważne jest dla nas też to, żeby, żeby te dzieci wychodząc ze szkoły czuły się po prostu e, wartościowymi osobami, nie tylko pod względem sportowym, ale również pod względem no, takim człowieka jako, jako takiego normalnego mężczyzny chodzącego po świecie.
Kuba, jak u ciebie z językiem angielskim? Będą jakieś dodatkowe korepetycje przed wylotem do Stanów?
Znaczy, dodatkowo na pewno nie będę musiał się specjalnie uczyć tego języka angielskiego, bo poziom podstawowy rozumiem, umiem, ale na pewno będę musiał jeszcze większą uwagę przyłożyć do tego i, i jeszcze więcej się nauczyć.
No to na koniec rozmawiamy w trakcie meczu Ł K S Legia Warszawa, meczu, na który czekała cała sportowa Łódź. Dla takich chwil warto było tutaj pomagać w odbudowie tego klubu.
No tak, aczkolwiek ja jestem tylko, można powiedzieć, drobną jakąś tam kropelką w, w morzu e, ludzi zasłużonych i, i morzu potrzeb również. E, Cała, cała, cała tutaj, cały sukces jest to Tomka Salskiego, tak naprawdę naszego prezesa, który wykonuje fantastyczną pracę e, i oczywiście wiernych kibiców, którzy są z tym klubem od wielu, wielu lat. I myślę, że klub idzie w bardzo dobrym kierunku. Czy oczywiście jako Beniaminek pokażemy się z dobrej stronie, z dobrej strony w tym sezonie, to jeszcze zobaczymy, ale najważniejsze, żebyśmy się utrzymali, a co za tym idzie, dalej budowali tą chemię, budowali zespół, budowali organizacyjnie ten zespół, a co najważniejsze, dobudowali trzy trybuny do, do reszty stadionu, ponieważ to jest, to jest nasza podstawa. A, a liczymy i ja będę na pewno chodził dumny jak paw, że Kuba może któregoś dnia reprezentował Łódzki Klub Sportowy w Ekstraklasie i, i będę mógł powiedzieć, że mam ucznia, który był u mnie w szkole, który dzisiaj gra w Ekstraklasie.
Kuba, jak się na-, podoba postawa starszych kolegów w tym meczu?
Dają radę i mam nadzieję, że dotrzymają tego do końca, oby zagrali jak najlepiej, wygrali ten mecz, bo najważniejsze są trzy punkty, żeby dzisiaj zostały w Łodzi.
Marcin, dla ciebie, jak pamiętasz, sięgasz pamięcią do tych czasów dziecięcych, młodzieżowych, to te mecze z Legią też zawsze były tym czymś specjalnym, czymś ponad tą ligową codzienność.
No tak, ja już, ja już to powiedziałem dzisiaj chyba trzy razy w wywiadzie wcześniej, że ostatnim razem jak Ł K S grał z Legią, to ja, wcho- to ja przeskakiwałem tutaj przez siatkę i, i nie miałem wtedy dziesięć złotych, żeby kupić biletu, a dzisiaj troszkę sytuacja jest inna, inna. Stadion, na którym e, dzisiaj gramy mecz, to tutaj były, tutaj była stara piaszczysta Copacabana nasza czarna, żwirowa, żwirowe boisko, na którym zdzierałem kolana jako golkiper Łódzkiego Klubu Sportowego. E, I nagle po szesnastu siedemnastu latach wyjazdu z kraju wracam i mamy Ekstraklasę ponownie. Dlatego naprawdę super, super wspomnienia. Kiedyś podziwiało się Saganowskiego grającego w ataku, a dzisiaj Sagan siedzi na, na ławce Legii. No i to Niesamowite przeżycie, niesamowite przeżycie, ale cieszę się, że mamy znowu Ekstraklasę w Łodzi i cieszę się, że, że Ł K S gra na naprawdę dobrym poziomie. Mimo tych porażek ostatnich to gramy na dobrym poziomie. I taka jeszcze jedna dodatkowa rzecz, no, Legii również trzeba życzyć powodzenia w nadchodzącym meczu z Glasgow Rangers, ponieważ na koniec dnia wszyscy jesteśmy Polakami i chcemy, żeby polska drużyna grała w europejskich pucharach, żeby grali jak najlepiej, a co za tym idzie, reprezentowali nasz kraj na dobrym poziomie.
Zaczęliśmy rozmowę od wątku szkolnego, to na nim skończymy. Kuba, powiedz, stęskniłeś się już za powrotem do szkolnych ław, za odrabianiem lekcji, przygotowywaniem się do klasówek?
E, wiadomo, chciałoby się jak najdłużej mieć wakacje, ale wiecznie to trwać nie może. <clears throat> Trzeba wrócić do rzeczywistości i, i tyle w sumie.
Pracować.
Prac-
Udało się odpocząć trochę?
Słucham?
Czy udało się trochę odpocząć?
Tak, tak, tak. I dobrze przeprac- przepracowaliśmy ten okres treningowy. Yy, Teraz musimy wrócić do tak jak było.
Czy na pierwszy gwizdek w szkołach Gortata Marcin Gortat pojawi się gdzieś osobiście?
Tak, tak, będę tutaj w łódzkich szkołach, na otwarciu szkół. E, teraz w związku z tym, że nie podpisałem kontraktu, jestem wolnym zawodnikiem, to będę miał troszkę więcej czasu, żeby dopilnować moich szkół, odwiedzać, poznać tych uczniów, zawodników i zawodniczki. No i liczę, że szkoły dalej będą się pięknie rozwijały.
Oby tak było. Dziękujemy za rozmowę i powodzenia, panowie.
Forbet. Legalne zakłady bukmacherskie.